Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Przepraszam, że nie było dłuższy okres filmu. Miałem bardzo dużo obowiązków, jestem już troszeczkę luźniejszy i nadrobimy sobie w tym tygodniu i na początku przyszłego. Zgodnie z obietnicą trzeci model od firmy Border w skali 1:35, mianowicie będzie to sdkfz 251/22, tak zwany pakwagen. Wcześniej Wam prezentowałem bazę Pakwagena, czyli sdkfz 251 Aus D. W późnej wersji, czyli ten z ściętymi burtami. Link oczywiście znajdziecie na końcu filmów do tego filmu unboxingu, a jeszcze jest jeden sdkfz, proszę bardzo, w takiej wersji z wieżą od francuskiego czołgu. Jeżeli chcecie, też Wam go zaprezentuję. Piszcie w komentarzach. Troszeczkę będzie odmieniona dzisiejsza forma, bo najpierw dzisiaj będzie history, króciutki taki rys historyczny, a następnie unboxing. No i co robimy? Najpierw troszeczkę historii, a następnie wskakujemy do pudełka.
Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, chcesz, żeby się rozwijał, a nie jesteś subskrybentem, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że klikniesz w subskrybuj, następnie w dzwonek, otrzymasz powiadomienia i oglądaj kolejne filmy. Dziękuję Ci. I tak jak wspomniałem przed zajrzeniem do pudełka, króciutki taki rys historyczny sdkfz 251 łamane na 22. To jest późna wersja tak zwanego Pakwagena, krótko mówiąc niszczyciela czołgów na bazie platformy transportera kołowo-gąsienicowego, gdzie była zainstalowana właśnie armata PAK 40 75 mm. Pod koniec właśnie 1944 roku, tak naprawdę już Rzesza praktycznie nie istniała. To był mit, że po prostu mogli się dalej bronić. Malarz z Austrii wydał specjalny rozkaz, aby wszystkie nadające się do tego podwozia pojazdów pancernych przystosować, krótko mówiąc, do roli niszczycieli. Po prostu wszystko, co chodziło, jeździło i można było na tym zainstalować armatę przeciwpancerną, przerabiano po prostu na niszczyciele czołgów. Zresztą kilka unboxingów takich modeli Wam zaprezentowałem. Z tego właśnie powodu, używając podobnego mocowania jak w samochodzie sdkfz 234 na 4, czyli samochodu pancernego czteroosiowego. Umiejscowiono w tym transporterze armatę przeciwpancerną 75 cm PAK 40 L46 kalibru 75 mm. Wydłużono oczywiście burty kadłuba, zamontowano dwie duże stalowe belki pochylone ku tyłowi, aby tutaj właśnie osadzić widoczną w tej chwili na ekranie armatę PAK 40, które tak naprawdę w zasadzie były identyczne jak w wersji holowanej. Oczywiście widoczne są na ekranie w tej właśnie wersji piechoty holowanej przez transportery lub samochody. Była to jedna z najefektywniejszych niemieckich armat przeciwpancernych, zdolnych właściwie przebić pancerz każdego czołgu alianckiego. Tutaj oczywiście wspominam o Brytyjczykach, Amerykanach, Kanadyjczykach, jak i również czołgach sowieckich. Aby uzyskać właśnie taki odpowiedni kąt obrotu działa, zmodyfikowano osłonę poprzez przecięcie jej dolnej części. Mówię tutaj oczywiście o transporterze sdkfz 251/1 widocznym na ekranie. To jest ta wersja D, późna, tak zwana Neue z burtami płaskimi już, no i ze zmienionym włazem dla żołnierzy, którzy mieli być transportowani. I tutaj wycięto przede wszystkim część zadaszenia nad stanowiskiem kierowcy, aby umożliwić pełen zakres ruchu oporopowrotnika działa, a nad przednimi wizjerami na środku umieszczono podporę lufy. I zaraz właśnie Wam tu pokażę. Tutaj właśnie jest ten sdkfz 251/1, wersja D, późna, zdobyta przez powstańców warszawskich. No i tutaj jest już zmodyfikowany właśnie transporter z zamontowanym już pakiem 40. Chociaż udało się zachować niską sylwetkę transportera, był on niestety przeciążony przez działo przeciwpancerne. Mimo wielu uznań uległ naturalnie oczywiście też rozmieszczenie ekwipunku wewnątrz przedziału bojowego. Zlikwidowano 3 z 4 ławek oraz przednie siedzenie dowódcy. Mocowanie również na drabinę, która umożliwia wchodzenie żołnierzom właśnie nie tylko drzwiami tylnymi.
I z tyłu też po prawej stronie umieszczono zasobnik na naboje, a czteroosobowa załoga miała na wyposażeniu dodatkowo MG42 na obrotnicy, na takim ramieniu specjalnym, który widać teraz na ekranie. I jeszcze powinien być, nie, tu już jest zdemontowany, tutaj widzicie już zdjęcie archiwalne od tyłu i lewego boku właśnie sdkfz 251/22. Jest to oczywiście złomowisko, najprawdopodobniej obok stoi porzucony Hetzer, a jeszcze dalej jest to najprawdopodobniej właśnie sdkfz 234, ale widać tylko, ma bębny są widoczne, nie ma kół i dlatego jest tak słabo może rozpoznawalny. Jest to najprawdopodobniej też właśnie niszczyciel czołgów, ale chyba z krótką lufą, nie z taką jak tutaj na widocznym właśnie Pakwagenie. Z tyłu po prawej właśnie był, znaczy z tyłu po prawej, z tyłu był zamontowane to ramię właśnie do montowania MG. No i produkcję tej odmiany rozpoczęto w grudniu 1944 roku. Dokładna ilość wyprodukowanych właśnie Pakwagenów nie jest dokładnie znana. W każdym razie w marcu według instrukcji podanych w raportach były wyprodukowane ostatnie sztuki ze względu na brak zasobów. Nie wiadomo, czy brakowało paków, czy transporterów, najprawdopodobniej jednego i drugiego. Dobrze, moi mili, króciuteńka historia Pakwagena, a teraz przechodzimy do pudełka.
I tak jak wspominałem, ten unboxing mam już za sobą. Nie wiem, czy oglądaliście właśnie unboxing podstawowej wersji transportera kołowo-gąsienicowego w późnej wersji, czyli tutaj z płaskimi burtami i z takim ściętym w jedną stronę tylko włazem dla desantu. Link znajdziecie w każdym razie na końcu filmu, o czym wspominałem. A teraz wracamy do bohatera dzisiejszego filmu. Tak prezentuje się artbox. Mamy jasno napisane, że jest to oczywiście sdkfz 251, właśnie z tymi burtami płaskimi, o czym wspominałem, poprawionymi. Prościej budowa, po prostu prościej się budowało ten transporter, jak i również właz był pod jednym kątem. Jest to wersja 22. Widzimy, że ma on zainstalowaną właśnie tutaj armatę 7,5 cm, PAK 40.
Co mamy pokazane? O właśnie. Tu producent nam prezentuje sklejony model. Widzimy już, że są elementy fototrawione, mamy pełny przedział silnikowy, mamy tak samo kompletny jak dla tej wersji przedział wewnętrzny. Tutaj nie wiem, czy jedne nie powinny być zlikwidowane, jeszcze jedno krzesło, bo tu znaczy ta ławka dla żołnierzy, ale widocznie posiłkowali się też materiałami aktualnymi, ponieważ są te pojazdy w muzeach i wzorowali się. Tutaj od razu widzimy, że mamy gąsienice ogniwkowe, idealnie, które możemy sobie właśnie na układzie jezdnym ułożyć. A kolejne malowania mamy też pokazane. Powiem Wam, dość ciekawe. No standardowe jak na koniec wojny, trójbarwny kamuflaż. Tu widzimy, że w większości układ jezdny jest w kolorze bazowym. Kamuflaż jest tylko na kadłubie nałożony, jak i również na samej armacie, a dopiero na tym mamy właśnie malowanie to trójbarwne na podwoziu. No i co w pudle piszczy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj mamy, o widzę, że mamy po prostu paka, elementy, transportera, kolejne ramki, elementy fototrawione, metalowa lufa, jak żeby inaczej. No i mamy, właśnie zaprezentowałem Wam to, co jest w pudełku, a teraz sobie szczegółowo będziemy oglądać ramki. Jednak jak to ja mam w zwyczaju, zanim przejdziemy do ramek, zobaczymy, jak prezentuje się sama instrukcja. Matowy papier kredowy, wyszczególnienie wszystkich elementów i w jakiej ilości. No tutaj widzimy, że mamy dwie blaszki, arkusz kalkomanii, metalowa lufa. No i następnie elementy sklejania modelu, czyli zaczynamy od tak, co tutaj skrzyni, następnie silnik sklejamy. No powiem Wam, ten silnik tu ma trochę elementów. Zaraz Wam zaprezentuję. Jest tego trochę. Następnie elementy dodatkowe do wnętrza.
Z tego co widzę, bardzo fajnie wykonane są fotele, znaczy kierowcy fotel dokładnie. No następnie tu mamy skrzynię i kolejne etapy składania. Widzę, że tu jest fotel jeszcze kierowcy, znaczy tu jest kierowca, tu jest dowódca wozu. Dwie ławki nam z tyłu zostają. Ach, i tu mamy właśnie elementy, skrzynie na pociski do paka. No powiem wam, jest trochę tego. Widzę, że jest skrzynia zamknięta. I czy możemy ją sobie otworzyć? Zapewne tak, tu jest kolejna skrzynia z wkładanymi, od góry będziemy wyjmować pociski. No jest co sklejać, ja wam powiem. Fajnie, że można dobrze wyeksponować wnętrze silnika, znaczy cały przedział silnikowy. Jest naprawdę bardzo ładnie odwzorowany. Tu mamy cały stelaż, właśnie mocowanie armaty. No fajnie, fajnie, powiem wam. No i tu musimy mieć właśnie zmienioną nadbudowę. Zaraz przejdziemy do tego. Tak, tutaj mamy pełną otwarty przedział. Nie mamy takiego specjalnego zadaszenia, ale nie, tak to jest to zmienione, dokładnie. Czyli tu mamy właśnie zmienione to zadaszenie, bez montażu MG. MG tylko montujemy właśnie na tyle nad wejściem do przedziału. No i następnie pak. No i na koniec montujemy samego paka. No i co tutaj nam producent, jeżeli chodzi o schematy malowania? Aha, mamy. Dobrze, późna wersja, wcześniejsza wersja, no to trzeba będzie się zobaczyć, czym to się różni dokładnie. 17. Dywizja Pancerna, 8. Dywizja Pancerna, o i tu mamy, proszę bardzo, Dolny Śląsk, czyli mamy powiedzmy aktualnie Polskę, Front Wschodni, kwiecień 45 rok, w Brnie, na terenie Czechosłowacji. No i następnie co tutaj mamy? 11. Dywizja Pancerna, pierwsza kompania niszczycieli czołgów, 61. Zachodni Front, marzec 45. I następnie mamy Front Wschodni, Front wschodni, posłuchajcie. No tu mamy kwiecień 45 rok i tutaj no faktycznie, no można powiedzieć front wschodni. No ale jest to okolice, a nie, sam Berlin, posłuchajcie. Czyli ostatnie minuty. I to jest to malowanie, tak? Dobrze mówię? Nie, nie jest to malowanie. To jeżeli chodzi o instrukcję, to mamy w ten sposób. Tu mamy takie pierwsze już elementy. Mamy osłonę płyty, oczywiście fototramioną, dwie blaszki, jak i również elementy detalu do wnętrza mocowania pocisków, jak i również osłony samego SDKFZ, no i oczywiście metalowa wytoczona lufa do paka 40. No i pierwsze elementy. Mamy podwozie. O, widzę, tu trzeba będzie troszeczkę podgrzać, wyprostować burtę, którą sobie montujemy gdzieś tak. Niestety się wypaczyła, ale to jest żaden problem. No powiem wam, mały ten model nie będzie. No to jest maksymalna długość. Tutaj armata nie sięga poza, tylko mniej więcej gdzieś do maski. Więc no to będzie bardzo fajny model transportera. Tutaj wewnątrz widzimy już mocowanie, podłogę trzeba będzie zrobić. No i mamy oczywiście elementy do zamontowania poszczególnego wyposażenia wewnątrz transportera jako niszczyciela czołgów. I no, jeżeli chodzi o detal, to powiem Wam, jest naprawdę ładnie wykonane. I tu mamy ramkę E z elementami paka. Oczywiście producent daje nam wybór również użycia plastikowej lufy armaty, jak i również tu mamy różnego typu hamulce wylotowe, dokładnie trzy rodzaje. No i większość elementów tutaj to jest raczej związana z samym pakiem.
Bardzo czysto wykonany odlew, elementy zero mają nadlewek, żadnych skurczy. No jedynie tu mała ta wtopa z burtą góry transportera, ale po prostu podgrzanie nawet samą suszarką umożliwi wyprostowanie tej burty. Nietypowy model, bardzo się cieszę, że producenci nie zapominają też o, nie tylko produkują naokoło czołgi, ale również bardzo fajne właśnie takie unikalne pojazdy, jak właśnie transporter przerobiony na niszczyciel czołgów. Teraz ramka D, ale jest to ramka tylko i wyłącznie właśnie do sdkfz 251. Mamy tu elementy wnętrza, skrzyń do montowania. Tu mamy chyba też jarzmo do zamontowania jarzma, czyli jest to już było z góry zaplanowane, że będzie też pakwagen. Mamy też skrzynie amunicyjne, maskę. I zaraz sobie zobaczę jedną rzecz tutaj. Tak, bo tu mamy BM 52 border model, ale model 52. Aktualnie, jeżeli chodzi o pojazdy, jest numeracja BT 50. Ten model ukrywa się pod numerem BT043. Tak samo jak patrzę, bardzo ładnie odwzorowany detal, tam gdzie można odwzorować, powiedzmy, bo tu mamy większość płaskich powierzchni, ale nie ma żadnych nadlewek na elementach. Jeżeli chodzi o mocowanie elementów do ramek, są akurat takie idealne, dość cienkie, więc przy wycinaniu no, trzeba mieć pecha, żeby uszkodzić wycinany element. I kolejna ramka, tym razem ramka C. I tutaj mamy elementy związane z silnikiem. Tak, głównie są to elementy powiązane z przedziałem silnikowym. I tutaj też jest to oznaczenie BM52. Aż obejrzę sobie inne numeracje, bo może nie wiem, czy wcześniej było BM, czy później. Mamy, widzę, radiostację też. A tak odwzorowany jest sam silnik.
No i tu mamy skrzynkę z radiostacją. Trzy małe rameczki, a tak naprawdę dwie rameczki. Jedna to jest osłona, plastikowa osłona paka 40. Mamy oczywiście tą alternatywę zastąpić płytę plastikową płytą z blaszki fototrawionej. I co my tu mamy napisane? No tutaj mamy od razu sdkfz 251 BM54. To jest ramka J. Grubość samych płyt, o rany, powiem Wam, że są, może zdejmę to, powiem Wam, że są bardzo cienkie. Od wewnątrz się prezentują w ten sposób. Mamy fajnie właśnie tutaj takie trzy bolce, które nam wchodzą w te elementy. To jest ta wewnętrzna strona osłony. A jeżeli chodzi o tą ramkę dublującą się, to jest ramka po prostu z pociskami przeciwpancernymi do paka. I tu jest też zaznaczone BM54. No i trafiamy już na duże ramki. Tutaj widzimy elementy związane z kadłubem, jak i również wnętrzem transportera. Mamy elementy związane z przedziałem właśnie kierowcy, dowódcy. Mamy tak samo boczne te klapy, pojemniki, zasobniki osłonięte już nie pojedynczo robione, tylko z blachy. Co jeszcze mamy? A błotniki mamy, proszę bardzo. Dużo drobnych elementów związanych z układem jezdnym. Tu mamy podłogę do transportera, mocowanie na MG.
Mamy też zasobnik na maskę przeciwgazową. Dokładnie, proszę bardzo. Centralnie Wam teraz prezentuję tłumik, który montujemy tutaj. I to jest ramka B. I dwie ostatnie ramki, to są takie same ramki, ponieważ są to ramki, które zawierają układ jezdny, gąsienice, jak i również koła jezdne. No i już mi się rzuciły MG42 w oczy, jak i również koła. No i tu mamy właśnie siedzenie, które zwróciło nam moją uwagę. Bardzo fajnie zrobione, właśnie odwzorowane są sprężyny z tyłu oparcia. Tak prezentują się koła. Ekstra Gelange. A tu co mamy? Continental oczywiście. Tak prezentują się felgi razem z oponą. Mamy klapy do zasobników z boku burt. No i oczywiście koła. No i tu się zaczyna dopiero zabawa. Są to kostki, które naklejamy na gąsienicę. Tak, dokładnie na gąsienicę. Tu mamy ogniwka. Z drugiej strony tak się prezentują. No i ten MG. Bardzo fajnie jest wykonany MG. I takich MG mamy dwa. No i na tym, jeżeli chodzi o ramki, elementy modelu, no to jest to wszystko. Tak właśnie prezentuje się sdkfz 251/22 z armatą PAK 40 7,5 cm od firmy Border. Jest to oczywiście typ D transportera. Ciekaw jestem Waszych wrażeń. Z mojej strony na chwilę obecną to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam oczywiście do subskrypcji. No i link do sklepu znajdziecie pod spodem w opisie. Dziękuję Wam bardzo. Do następnego unboxingu.
Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, chcesz, żeby się rozwijał, a nie jesteś subskrybentem, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że klikniesz w subskrybuj, następnie w dzwonek, otrzymasz powiadomienia i oglądaj kolejne filmy. Dziękuję Ci.